Witam Was. Jak wiecie, za sprawą wygranej Donalda Trumpa w Ameryce rozsypała się żelazna kurtyna poprawności politycznej i lewicowej cenzury. I teraz za pomocą Twittera i nawróconego na jasną stronę mocy Zuckerberga cenzura kończy się również w Europie. Jednak bardzo nie podoba się to ludziom do tej pory ukrywającym się za tą szczelną cenzurą, czyli całej śmietance z eurokołchozu oraz neoliberalnym rządom w całej Europie z rządem Donalda Tuska włącznie. Nie podoba im się to tak bardzo, że rozważają nawet pójście w ślady swojego przyjaciela od Nord Stream, Władimira P., który z początkiem konfliktu zbrojnego zakazał w Rosji tych mediów, by rzeczywistość inna niż kremlowska nie mogła dotrzeć do uszu Rosjan, by nie mogli poznać prawdy. Tego samego co Putin chce teraz dla swoich obywateli światła Europa. I teraz pytanie, zarówno do zwolenników lewicy, jak i prawicy. Czy serio jest ktoś tak głupi, żeby uwierzyć w to, że ci ludzie chcą totalnie ocenzurować lub nawet zamknąć Facebooka i Xa dla dobra Europejczyków? Czy może raczej po to, żeby utrzymać się u władzy w przyjaznym środowisku medialnym, żeby ludzie nie poznali prawdy o nich i ich rządach? Żeby nie było tak jak w Wielkiej Brytanii, że nagle okazuje się, że od dziesięcioleci są tam dokonywane przerażające zbrodnie na dzieciach, dokonywane masowo przez pakistańskie gangi, gdzie liczba skrzywdzonych dziewczynek szacowana jest na 15 tysięcy. Ta tragedia jest tak straszna, że nie ma nawet z czym jej porównać, bo to jak zbrodnia wojenna dokonana w kraju, w którym oficjalnie nie trwa żadna wojna. I ci zbrodniarze przez 20 lat ukrywali się razem z lewackimi politykami za tą wspaniałą, żelazną kurtyną lewicowej cenzury i poprawności politycznej. Aż ten wścibski Elon Musk wyciągnął ten syf na światło dzienne. Już rozumiecie, czemu lewicowe elity tak go nienawidzą i tak się go boją? Rozumiecie, jakiej degradacji i putinizacji uległy brytyjskie media, że ta zbrodnia nie wyszła przez 20 lat? U nas w Polsce jeszcze istnieją nielewackie media i część prasy i internetu od razu to nagłośniła. A dla porównania macie tu lewackie OKO.press i dla porównania obraz tej przerażającej zbrodni na dzieciach widziany ich tęczowym okiem, pozbawionym sumienia i honoru. Niestety, tak wyglądają wszystkie mainstreamowe media w całej zachodniej Unii Europejskiej. Ich nawet nie można nazwać mediami, to po prostu tuby lewackiej propagandy, które w imię ideologii potrafią nawet poświęcić niewinne dzieci. Do tego Europa wprowadziła rozmaite prawa o tak zwanej mowie nienawiści, służące do tego, że gdy ktoś niebiały dokonał zbrodni, a ty chcesz o tym powiedzieć, to idziesz do pierdla jako faszysta głoszący rasistowskie poglądy. A jeśli chcesz powiedzieć, że nie zgadzasz się z polityką klimatyczną, to na pewno nie powiesz tego w mediach głównego nurtu i nawet będąc profesorem klimatologiem zostaniesz okrzyknięty negacjonistą klimatycznym i wariatem, bo przecież planeta płonie.
W ten sposób w Europie już dawno umarła wolność słowa, a co za tym idzie, umarła demokracja. Unia poszła drogą Związku Radzieckiego i stacza się obecnie jak Związek Radziecki w latach 80. Właśnie dlatego, że umarła europejska demokracja i straciliśmy przewagę, jaką mieliśmy nad reżimami autorytarnymi. Naszą przewagą była zdolność do samoreformowania się systemu i naprawiania go pod wpływem opinii publicznej, gdy ten szedł w złą stronę. W Europie nie ma już demokracji, bo żeby istniała demokracja, to musi istnieć pełna wolność słowa, pełna wolność mediów oraz muszą istnieć wolne, demokratyczne wybory. W Europie tego już dawno nie ma. Dlatego zaczęliśmy cierpieć na te same choroby, na które cierpiał Związek Radziecki, a teraz cierpią m.in. Rosja, Białoruś i Chiny. I ta choroba polega na tym, że gdy władza robi coś złego albo po prostu głupiego, to w systemie demokratycznym jest to natychmiast nagłaśniane przez media. I wtedy, gdy ludzie dowiadują się, że polityk lub cała partia są odpowiedzialni na przykład za korupcję, zdradę interesów narodowych, wzrost przestępczości, czy tym podobne zjawiska, to wtedy danej partii naturalnie spada poparcie i dochodzi do władzy ktoś, kto naprawia błędy poprzedników. W dobrze działającym systemie, gdy media wykryją na przykład korupcję, to polityk sam podaje się do dymisji, gdy dowie się o tym opinia publiczna. Albo dobrym przykładem jest ostatnio pani burmistrz Los Angeles, która przed ostatnimi tragicznymi pożarami obcięła część środków przeznaczonych na straż pożarną. Przecież media, jak się o tym dowiedziały, to ją tak dojechały, że stała w szoku przez kilka minut i nawet się nie odezwała. Ta kobieta, podejrzewam, że długo już burmistrzem nie będzie, bo ludzie się dowiedzieli prawdy o jej błędach i tyle zwykle wystarczy. No albo weźmy jedną z najsłynniejszych afer wszechczasów, czyli aferę Watergate. To dzięki niezależnej prasie, dzięki dziennikarzom śledczym Washington Post zostało wykryte i nagłośnione nielegalne działanie Nixona, który próbował bezprawnie podsłuchiwać przeciwników politycznych. Demokracja i wolne media szybko naprawiły tą patologię. Nixon podał się do dymisji. W Polsce również, gdy tylko było podejrzenie, że PiS używa Pegasusa do podsłuchiwania opozycji, to media rozpętały ogromną aferę, która skończyła się komisją śledczą, która niczego nie wykazała, ale oburzenie opinii publicznej było ogromne na samą myśl, że taki proceder mógł się wydarzyć. Bo chyba wszyscy możemy się zgodzić, że podsłuchiwanie opozycji politycznej nie powinno mieć miejsca w krajach demokratycznych, a doskonale wiemy, że dzieje się tak w ustrojach totalitarnych. Tak było w PRL-u. Tak jest dziś w krajach, w których panuje dyktatura i totalitaryzm, jak na przykład Rosja i Białoruś. I tak jest niestety w innym kraju, który od zawsze miał skłonności totalitarne i ma bardzo, powiedziałbym, barwną historię totalitaryzmu.
Tym krajem są oczywiście Niemcy. Niemcy są krajem, w którym opozycja jest podsłuchiwana i to legalnie, bo nie ma tam wolnych mediów ani wolnych sądów, bo sędziów wybierają politycy. Nie ma tam podziału władzy, bo politycy, media i sądy zawsze powiedzą to samo. A jeśli komuś się nie podoba władza i to, co władza robi, na przykład zalewanie Niemiec imigrantami lub Zielony Ład totalnie niszczący gospodarkę, to wtedy politycy, media i sądy z automatu nazywają kogoś takiego faszystą. A ostatnio w modzie jest nazwać kogoś takiego putinistą. I nieważne, że partia tak nazywana i podsłuchiwana ma już chyba największe poparcie w Niemczech. Niemcy są doskonałym przykładem upadku wolnych mediów, prowadzącym do upadku demokracji, a ostatecznie do upadku Niemiec. Właśnie z tego powodu, że brak wolnych mediów prowadzi do braku demokracji i zostaje zatrzymany proces samonaprawiania się państwa, przez co wszystkie błędy pogarszające życie obywateli ciągle narastają przez całe dekady, zamiast zostać przez społeczeństwo usunięte od razu wraz z politykami, którzy popełnili te błędy. Przykładowo, Angela w 2015 postanowiła zalać Niemcy ogromną falą imigrantów z Syrii i całej Afryki. I wraz ze wszystkimi mediami w całym kraju ruszyła propaganda. Jakie to multikulti będzie wspaniałe. Wtedy powstały te słynne określenia, że idą inżynierowie i lekarze z Afryki, którzy zasilą niemiecką gospodarkę. W kraju demokratycznym na widok tych gigantycznych kolumn ludzi, składających się głównie z młodych facetów, od razu podniósłby się sprzeciw. I to sprzeciw większości społeczeństwa. Przypominam, że PiS właśnie wtedy doszedł do władzy, bo około 80% Polaków nie zgodziło się, by zalała nas afrykańsko-azjatycka fala. My się wtedy przed tym obroniliśmy. W Niemczech nie dość, że wszystkie media zachwalały tą katastrofę, to jeśli się temu sprzeciwiłeś i ośmieliłeś się napisać o tym na przykład na Facebooku, to płaciłeś gigantyczną grzywnę albo szedłeś do więzienia, bo szerzysz mowę nienawiści. Przecież to jest dokładnie tak samo jak w Rosji, gdy napiszesz, że nie popierasz wojny na Ukrainie. To jest po prostu totalitaryzm. Do tego niemieckie media tuszowały wszystkie zbrodnie popełnione przez przybyszów. Przykładowo pamiętny Sylwester w Hamburgu, gdzie kobiety były grupowo krzywdzone. I w normalnym kraju, po takim Sylwestrze, Angela powinna stać przed dziennikarzami ze łzami w oczach, zupełnie jak wspomniana wcześniej burmistrz Los Angeles, a na drugi dzień albo podać się do dymisji, albo zacząć wyłapywać przestępców i odsyłać tam, skąd przyszli. Tak w demokratycznym kraju rozwiązuje się problem. Niestety w Niemczech media zamiotły tą sprawę pod dywan. Wszyscy udawali, że nic się nie stało, a imigranci nadal napływali i coraz śmielej robili swoje, że tak powiem. I doszli do poziomu, że były reprezentant Niemiec w piłce nożnej przeprowadza się na swoją sportową emeryturę do Hiszpanii, bo jak stwierdził, Niemcy stały się zbyt niebezpieczne. Następnie weźmy Zielony Ład. Ceny energii wystrzeliły w kosmos. Z roku na rok coraz więcej firm w Niemczech upada. Stagnacja trwa już któryś rok z rzędu.
Są w kryzysie największym od II światowej, ale nikt w mediach się nie zająknie o tym, że to przez Zielony Ład, że może coś z nim jest nie tak. A jak rolnicy w desperacji wychodzą przeciw temu protestować, to są nazywani w mediach faszystami i skrajną prawicą i wszystko pozostaje po staremu. Kryzys pozostaje nierozwiązany i z dnia na dzień się pogłębia, bo demokracja przestała działać i nie może usunąć tego zielonego szaleństwa. I ten chory, totalitarny, patologiczny system został przeniesiony na Europarlament, czyli na całą Unię Europejską, w której to komisarze sami się wybierają, sami się sądzą i najczęściej w żaden sposób nie odpowiadają za swoje czyny, które często można nazwać wręcz zbrodniami. A dodatkowo Europarlament jest skorumpowany bardziej niż Ukraina. Von der Leyen powinna być zjedzona żywcem przez dziennikarzy i wszystkie media za aferę z Pfizerem, gdy robiła zakupy u męża za dziesiątki miliardów euro. Następnie Qatargate, czyli miliony euro na korumpowanie europosłów z przewodniczącą panią Kaili na czele, gdzie zamieszane w to była ogromna ilość ludzi w tym euroburdelu, a łatwo się domyślić, że Katar to tylko przykrywka dla rosyjskich i prawdopodobnie chińskich pieniędzy. I ostatnio afera, że nawet komisarz od sprawiedliwości, nawet koleś, który zajmował się sprawiedliwością w tej stajni Augiasza, prał prawdopodobnie za pomocą loterii ruskie pieniądze. Wyobraźcie sobie, co by było w Polsce, gdyby Ziobro prał ruskie pieniądze. Byłby zeżarty i wysrany przez wszystkie media. Miałbyś to przez rok wałkowane i taka udowodniona afera mogłaby spokojnie pogrążyć cały PiS. U nas jest od roku afera, że Ziobro kupił wozy strażackie, a powinien kupić coś innego i już są przesłuchania, już jest wałkowany, a przecież kupił tylko wozy strażackie, które i tak są potrzebne. W Europarlamencie są prane ruskie pieniądze, a cała skala przestępczości i korupcji jest nie do pojęcia. Ale nic się nie może poprawić, bo na zachodzie wszystkie media są lewackie i mało kto się dowiaduje o takich rzeczach. A dodatkowo politycy decydują tam, co jest fake newsem, a co mową nienawiści. I jak powiesz, że euroburdel jest skorumpowany do cna przez ruskich, Chińczyków i wszelkich lobbystów rozmaitych korporacji, którzy chcą albo coś ugrać dla siebie, albo wywalczyć jakieś prawo niszczące konkurencję, to wtedy szerzysz nienawiść i dezinformację. Pod tą lewacką, żelazną kurtyną cenzury kwitnie niewyobrażalna patologia niszcząca całą Europę. I dlatego tak bardzo boją się Elona Muska, bo on z pomocą amerykańskiego wywiadu i platformy X za niedługo zacznie wyciągać przysłowiowe trupy pochowane w szafach euroburdelu. Myślicie, że jak w Wielkiej Brytanii są azjatyckie gangi krzywdzące dzieci na masową skalę, to nagle w Niemczech, Francji czy Holandii nie ma podobnych? Powiem wam, że tam się dzieją rzeczy, które się filozofom nie śniły, ale nie wiemy o tym, bo nie ma wolności słowa. Oni nie boją się Elona dlatego, że powie ludziom głosujcie na prawicę i ludzie będą na nią głosować. Oni się go panicznie boją dlatego, że obnaży kim są i jakich zbrodni dopuściły się i jakie zbrodnie tuszowały europejskie elity.
A jak się ludzie dowiedzą, to jest już po nich. Połowa euroburdelu będzie walczyć z Elonem na śmierć i życie, bo wiedzą, że po przegranych wyborach czeka ich długie więzienie. To, że Europa aktualnie upada, traci znaczenie i biednieje dosłownie z dnia na dzień, to nie jest przez to, że część posłów jest popieprzona jak ostatnie pokolenie, a druga część skorumpowana przez ruskich i Chiny, by wprowadzić te chore zielone łady, które nas zabijają. Tylko dlatego, że obywatele Europy nie wiedzą o tym, że upadamy przez Zielony Ład, bo tego nie ma im kto powiedzieć. Za to wszystkie media wtłaczają im do głowy, że to bardzo dobre, że już zaraz prąd będzie dosłownie darmowy, że to przez Rosję jak coś jest nie tak. A rolnikom Zielony Ład się nie podoba, bo to faszyści i tyle. A ogólnie to planeta płonie, więc zamknij ryj, bo szerzysz nienawiść do planety. Poza tym nie możesz głosować na innych niż my, bo to faszyści. Powtórzę jeszcze raz to, co najważniejsze. System przez brak wolnych mediów i cenzurę stał się niezdolny do samonaprawy poprzez procesy demokratyczne. I każda możliwa patologia z dnia na dzień się pogłębia. Dlatego tak boją się Elona i Xa, bo jak ludzie dowiedzą się prawdy, połowa euroburdelu zostanie zmieciona z wysokich stołków prosto do pierdla. U nas jest całkiem inaczej. U nas jest bardzo dobrze, jeśli chodzi o media i wolność słowa. Oczywiście dwie strony szczują na siebie, wyzywają się od najgorszych, kłamią o sobie nawzajem, a każdy w internecie może dołożyć do tego swoje 3 grosze, nawet jak są to obelżywe, jadowite i kłamliwe 3 grosze. Ale każdy polityk z jednej i drugiej strony wie, że jak zrobi choć mały przekręt, jak popełni jakiś błąd, to będzie to wyciągane i wałkowane przez media przeciwników, że tak powiem, do bólu, że każdy Polak się o tym dowie. U nas polityk nie może za głośno pierdnąć, żeby media przeciwników go nie usłyszały. Ktoś nabił lewe kilometrówki, wszyscy o tym wiedzą. Biedroń głosujący praktycznie zawsze przeciw interesowi Polski, wszyscy o tym wiedzą. Myrchy robią przekręty na chacie i dopłatach do mieszkania, wszyscy o tym wiedzą. I na przykład u nas 78% ludzi popiera protesty rolników przeciw Zielonemu Ładowi i znaczna większość ludzi jest za całkowitym odrzuceniem Zielonego Ładu. U nas ludzie przez to, że jest wolność mediów, doskonale wiedzą, że to jeden wielki przekręt i sukinsyństwo. Także Tusk z Trzaskowskim, choć służą Niemcom i muszą przepychać Zielony Ład, to w Polsce muszą również udawać, że są przeciwko. Gdyby w całej Europie była wolność słowa i wszyscy wiedzieli, czym jest Zielony Ład, to dawno byłby w politycznym śmietniku razem z tym lewactwem, które go przepycha. A europejska gospodarka rozwijałaby się normalnie i teraz bylibyśmy w zupełnie innym, o wiele lepszym miejscu niż jesteśmy. Dlatego zapamiętajcie to sobie raz na zawsze. W demokracji nie ma nic ważniejszego niż wolność słowa, która zapewnia nam prawo do krytyki władzy, a wszelkie określenia takie jak mowa nienawiści, sianie nienawiści czy szerzenie fake newsów to nic innego jak totalitarna cenzura ubrana w nową mowę. A jeśli ktoś nawet mówi nieprawdę, to X ma rozwiązanie i pod takim postem społeczność przypina sprostowania.
Poza tym największy i najszkodliwszy fake news zeszłego roku wypełzł z ust Tuska, gdy ten dzień przed powodzią powiedział, że prognozy nie są przesadnie alarmujące, czym naraził tysiące ludzi na ogromne niebezpieczeństwo. I co, potem taki ktoś, kto spełnił chyba 8 na 100 obietnic wyborczych, albo jego ludzie mają oceniać, co jest prawdą, a co nie. A jak zmieni się władza, to co? Kaczyński ma to oceniać z Morawieckim i wtedy jak ktoś na przykład odnajdzie jakąś aferę dotyczącą kościoła, to co, ma iść siedzieć, bo wtedy Kaczyński powie, że to mowa nienawiści przeciwko kościołowi? Nie wiecie, po czym poznać, że polityk kłamie? Po tym, że otwiera usta, więc trzeba być chorym psychicznie, żeby nie sprzeciwiać się tej cenzurze, którą teraz ma ochotę wprowadzić rząd Tuska. I naprawdę, uwierzcie mi, że jeśli politycy chcą wprowadzać cenzurę, to nigdy po to, żeby było tobie lepiej, ale po to, by ukryć to, co mają na sumieniu i żebyś nie przeszkadzał, jak chcą cię okradać, wprowadzając coraz bardziej chore pomysły oraz rozmaite podatki. Innymi słowy, cenzura nigdy nie pomaga zwykłym obywatelom, za to zawsze pomaga ukryć sukinsyństwa polityków i ostatecznie prowadzi do totalitaryzmu. Dziękuję za uwagę. Jak zwykle proszę o subskrypcję i udostępnianie. Jeśli ktoś chce, to może wesprzeć moją pracę, stawiając mi kawę na Buy Coffee lub w inny sposób, linki pod filmem. Bardzo dziękuję.